Od zawsze faworki są moim ulubionym przepisem na tłusty czwartek. Do tej pory robiłam je z tradycyjnego przepisu, lecz niedawno odkryłam, że jeden prosty składnik sprawia, że faworki wychodzą o niebo lepsze. A oto ten szybki przepis. Do trzystu gramów przesianej mąki pszennej dodaję pół łyżeczki soli, jedną łyżeczkę cukru, cztery żółtka, a teraz nasz sekretny składnik. Jeden budyń śmietankowy lub waniliowy o wadze sześćdziesiąt cztery gramy. Do tego jedna łyżka rumu oraz sto pięćdziesiąt gramów śmietany osiemnastoprocentowej. Ciasto wyrabiam dłońmi kilka minut, aż będzie zwarte i jednolite. Następnie chwilę uderzam w nie wałkiem, aby dobrze je napowietrzyć. Ciasto dzielę na dwie równe części i każdą z nich wałkuję bardzo cieniutko. Po tym czasie nożykiem wykrawam pasy o szerokości trzech centymetrów i mniejsze kawałki o długości około dziesięciu centymetrów. Każdego z nich na środku delikatnie nacinam. A teraz jeden koniec przeplatam przez dziurkę i tak właśnie tworzę faworki. Wykładam je na rozgrzany olej do stu osiemdziesięciu stopni i smażę na złoty kolor. Do przekręcania świetnie sprawdzi nam się patyczek do szaszłyków. Faworki wykładam na ręcznik kuchenny, a gdy ostygną, posypuję cukrem pudrem. A jeśli szukasz świetnego przepisu na pączki, kliknij tutaj.